No tych rezerwowych zostało wybranych aż osiemnaście do tego cyklu, jednak zapowiada... wszystko... Wszystko yy, teraz okazuje się, że to jednak było za mało wybrane, za mało rezerwowych do wybrania. No i jedziemy teraz turniej niekompletny, zielone światło mamy już zapalone, a więc ruszamy z biegiem trzecim. Taśma poszła w górę, dobry start Jakuba Deskorolki. Mateusz Rybarczyk teraz próbuje tam przytrzymywać Macieja Kewa i dokładnie to mu się udaje. Teraz patrz, obserwujemy, co tutaj się teraz stanie. Deskorolka na prowadzeniu, drugie miejsce Mateusz Rybarczyk, który będzie go teraz do samego końca atakował. Zobaczymy, jak sobie ostatecznie poradzi. Rybarczyk obiera trochę inną ścieżkę. Wow, no nie, proszę państwa, <laughs> tutaj Jakub Deskorolka zdecydowanie teraz przesadził. W kasku czerwonym Jakub Deskorolka, w kasku niebieskim Eddie Orzeł, w kasku białym Paweł Fander i w kasku żółtym Kacper Wiśniewski, wyścig siódmy dwóch zawodników. A tutaj mamy zielone światło i taśma w górę. Wow, co za start Kacpra Wiśniewskiego! I nałoży on wszystkich. Fander pod deskorolkę. I ależ nam się porobiło. Kacper Wiśniewski fenomenalny start i wyszedł na prowadzenie. Papa Fander jednak będzie go teraz gonił. Papa Fander świetnie zaatakował deskorolkę. Papa Fander, ależ świetny atak. No i włoszę. Właśnie Papa Fander udowadnia, dlaczego jest świetnym zawodnikiem. Dlaczego tam miał średnią jeden, dwa przecinek siedemset w pierwszej lidze. Ależ świetny atak Papa Fandera. Wszedł pod Kacpra Wiśniewskiego bezpardonowo i jedzie teraz na prowadzeniu. Ostatnie okrążenie, świetna akcja Papa Fandera, to było przepiękne. Wiśniewski drugi, Deskorolka trzeci. Eddie Orzeł już na początku wyścigu pogubił się i jest na samym końcu. Papa Fander zwycięża w wielkim stylu wyścig siódmy, trzy punkty dla niego. Co to był za wyścig w wykonaniu Papa Fandera, świetny atak. No i starcie Papa Fandera z Oskarem Lapczykiem na pewno myślę, że będzie bardzo ciekawe. Lider klasyfikacji generalnej z no świetnym zawodnikiem Papa Fanderem, który w poprzednim starcie udowodnił, dlaczego jest jednym z najlepszych zawodników, którzy bawią, bawią się po prostu w ściganie na łódkach. No i też zawitał Papa Fander do Minecraftowej Ligi Żużlowej, więc zobaczymy, to teraz pokażę w wyścigu dwunastym w starciu z liderem klasyfikacji generalnej.
Warto jeszcze przypomnieć, że właśnie Papa Thunder jest zawodnikiem zagranicznym. Ale już mamy Olgit. Zielone światło się pali. I poszli, wszyscy równo, wszyscy równo. I ale jednak wykorzystuje atut pierwszego pola Oskar Dapczyk.
Lak, oj, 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 lak Oskara Dapczyka, proszę państwa.
Oj. Oj, trochę to nieciekawie wyglądało.
Będzie chyba wykluczony.
Pojedynek, pojedynek dwóch rewolwerowców. Kto szybciej wystrzeli? Olgit. I lepiej wystrzelił jednak Igor Kurzak, który już obejmuje prowadzenie. Chociaż Papa Thunder nie chce odpuścić. Będzie walczył do końca. I teraz pod niego bezpardonowo Igor Kurzak w szoku. Co tu się właśnie wydarzyło? Papa Thunder pokazuje dominację. I teraz Igor Kurzak będzie próbował odbić, chociaż trochę za szeroko jedzie na tych łukach.
Papa Thunder z tego korzysta i próbuje zyskać przewagę i teraz na tym łuku już zbudował przewagę, chociaż teraz Igor Kurzak, a i teraz łapie kredę i już, już Papa Thunder ma przewagę, ma tutaj no pokaźną przewagę, jeśli już tak mówić. No, zdominował ten bieg, wywalczył pewną trójkę, a tuż za nim kończy bieg Igor Kurzak. Świetny bieg w wykonaniu Papa Thundera, który no pokazał dominację w tym biegu.
A więc w biegu czternastym w kasku czerwonym Robert Visser, w kasku niebieskim Oskar Dabczyk, w kasku białym Mikołaj Kaczmarek i w kasku żółtym Jakub Deskorolka. Ruszamy z wyścigiem czternastym, a więc zielone światło już zapalone. Pojedynek między liderem i wiceliderem klasyfikacji generalnej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Taśma poszła w górę, świetnie Visser. Kaczmarek zakłada Dabczyka. Proszę Państwa, jeśli tak to dowiezie, jeśli Kaczmarek dowiezie te dwa punkty, zbliży się do Oskara Dabczyka. On tu jest jeszcze głodny na Vissera, ale te dwa punkty już i tak będą bardzo mocno znaczące w walce o Mistrzostwo Świata. Chociaż teraz błędy Kaczmarka i próbuje zbliżyć się jeszcze do niego, próbuje go zaatakować deskorolka. Ale nam tutaj się układa. Visser na prowadzeniu, walka o drugie miejsce, deskorolka do samego końca napiera na Kaczmarka, deskorolka wchodzi pod Kaczmarka, Kaczmarek to odbija jednak, tak jest. Świetna walka w wyścigu czternastym, ostatnie okrążenie, deskorolka teraz przedłużenie prostej, Jakub Deskorolka założony jednak przez Kaczmarka, Kaczmarek jednak te ważne dwa punkty zdobywa i to będą bardzo ważne dwa punkty, bo to oznacza, że teraz tylko trzy punkty przewagi w klasyfikacji generalnej między Dabczykiem a Kaczmarkiem. Dabczyk to ciągle na prowadzeniu, ale tylko trzy punkty za nim Mikołaj Kaczmarek. Z racji, że Dabczyk tutaj jechał ostatni. A wow, ależ nam tutaj się ułożyło. Wyścig czternasty. Co tutaj się wydarzyło?
Pola pierwszego Mateusz Rybarczyk, Mateusz Majewski, Igor Kurzak i Eddie Orzeł pod bandą. Czekamy teraz na Olgit. Mamy Olgit. I zielona lampka się pali, zawodnicy już przyszykowani, maszyna startowa idzie do góry, wszyscy znowu równo, znowu się toczy pierwsza walka na pierwszym łuku. Eddie Orzeł, oj, oj, oj.
Łohoho.
Tutaj chyba będzie właśnie wykluczony kask żółty, zablokował, no
Mamy pierwszą kanapkę. Nie wiem, czy po taką decyzję zdecyduje się sięgnąć sędzia. Kanapkę jednak odgwizduje.
A jednak mamy kanapkę. Zielona lampka się pali, oj, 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 taśma Mateusza Majewskiego.
Taśma Majewskiego, wow!
No i chyba się nie będzie już liczył. A taśma idzie do góry, najlepiej Igor Kurzak, chociaż teraz. No tak, najlepiej Igor Kurzak, właśnie to on zyskuje teraz pierwszą pozycję. Tuż za nim Mateusz Rybarczyk, który będzie go gonił. Eddie Orzeł tam na samym końcu, już się nie liczy, już odbitka. Jeśli nic nadzwyczajnego się nie wydarzy, nie będzie się liczył już w tym oto biegu. Igor Kurzak, no trzyma kredę, trzyma. Ma wszystkie póki co sposoby, aby utrzymać Rybarczyka za nim, za plecami, chociaż Rybarczyk tam jedzie szerzej. Rybarczyk pod niego, pod niego! Znalazł miejsce, znalazł pestkę miejsca dla siebie. I teraz jedzie już raczej po pewną jedynkę, chociaż Igor Kurzak próbuje odbić, próbuje, ale nie na tym, nie na tym biegu się kończy to wszystko. Pierwszy przyjeżdża Mateusz Rybarczyk, następnie Igor Kurzak i Eddie Orzeł ostatni. Mateusz Rybarczyk świetnie wykorzystał No, moment zawahania Igora Kurzaka, który odjechał od kredy i wjechał bezpardonowo, a także od pierwszego pola pojedzie Kacper Pitura, Petros Miwaguski, Jakub Deskorolka i Igor Kurzak.
Pod niego.
Już kierownik startu ustawia zawodników, już raczej kończy to ustawianie, już będziemy mogli za chwilę ruszyć z tymi emocjami. Zawodnicy poszli spod taśmy dosyć równo. I teraz Kacper Pitura na drugim miejscu, Miwagusek trzeci, oj, teraz spada Kacper Pitura na czwartą pozycję i teraz jeszcze w kredzie.
Ohoho.
Już go chyba dzisiaj nie zobaczymy. A tam na pierwszej pozycji Miwaguski, za nim Jakub Deskorolka i Igor Kurzak. No oni już bardziej nie walczą, jedynie może o miejsce w klasyfikacji generalnej. Kacper Pitura już na samym końcu, a tam walka o pierwszą pozycję się właśnie zaczyna. Miwaguski czy Jakub Deskorolka. <clears throat> Kogo zobaczymy na pozycji pierwszej? Tu wszystko się może wydarzyć. Miwaguski póki co trzyma, ale teraz przedłużenie prostej. Jest! Zrobił Kacper, e, przepraszam, Kuba Deskorolka przyjeżdża na pozycji pierwszej po świetnym ataku.
Łohoho.
Drugie miejsce zajmuje Miwaguski, trzeci Igor Kurzak i czwarty Kacper Pitura, którego dzisiaj niestety już nie zobaczymy na torze.
No i patrzymy, wyścig dwudziesty pierwszy, półfinał numer jeden. A więc w kasku czerwonym Mateusz Majewski, w kasku niebieskim Kacper Wiśniewski, w kasku białym Mateusz Rybarczyk i w kasku żółtym Papa Fander. Cała czwórka tych zawodników chce zwyciężyć, chce dostać się do wielkiego finału, więc patrzmy uważnie, kto się dostanie. Zielone światło już zapalone. I mamy taśmę w górę. Kto teraz najlepiej? Fander, Fander, ależ świetnie pojechał Papa Fander. Ale zaklinowało się dwóch zawodników, bieg mamy przerwany, mamy kanapkę. Ale świetnie to rozegrał Papa Fander. Po pierwszym łuku zobaczymy, czy powtórzy to samo. Ale jednak, no przez to, że Kacper Wiśniewski zablokował Mateusza Rybarczyka, to musimy pojechać pierwszy raz, ale świetna akcja to była Papa Fandera. A więc już za chwilę zielone światło do, drugi, do pierwszego półfinału. I taśma w górę, słabszy start teraz Fandera. Zetnie do kredy, to może by się okazać zdecydowanym błędem, tak jest. Papa Fander już teraz daleko z tyłu, a więc Majewski i Rybarczyk to jest aktualnie dwójka, która przechodzi dalej. Fander teraz z tyłu wyprzedza Majewskiego, Kacpra Wiśniewskiego. Zdobędzie jeszcze jeden punkcik do swojej kolekcji, ale to nic nie zmieni. Na czele stawki i Majewski, i Rybarczyk. Majew... Obaj dostaną się do wielkiego finału, a Majewski, jeśli teraz tą trójkę dowiezie, to zbliży się bardzo mocno do Kacpra Pitury w klasyfikacji generalnej i może praktycznie już być blisko wyprzedzenia, wyprzedzenia właśnie tego zawodnika. Ma, Rybarczyk próbuje cokolwiek jeszcze tutaj zrobić do samego końca, ostatni, ostatni szarż Rybarczyka, ale nie daje jednak rady. A więc Majewski, Rybarczyk, Fander i Wiśniewski. Tak oto kończymy pierwszy półfinał.
Kaczmarek, Wiser, Kurzak, Papała. I czekamy jedynie na pewien sygnał. No i mamy Olgit, zielona lampka się pali.
I poszli równiutko tutaj, każdy się uplasował, chociaż Igor Kurzak, Igor Kurzak na pierwszej pozycji i ją raczej będzie chciał utrzymać.
Łohoho.
Chociaż ciągle Robert Visser napiera na niego. A tam właśnie Mikołaj Kaczmarek, jeden punkt, bardzo cenny jeden punkt dla klasyfikacji generalnej wiedzie.
Już nie, a jednak.
Chociaż teraz Papała pod niego jeszcze raz będzie chciał spróbować, a Igor Kurzak wiezie pewną trójkę. Igor Kurzak za trzy punkty jedzie w tym oto biegu, chociaż teraz się zbliża do niego ciągle Visser. Visser ciągle próbuje, teraz pod niego, chociaż nie Igor Kurzak pierwszy, Visser drugi. A tam na końcu jeszcze walka, ale jednak Kaczmarek póki co numer jeden w klasyfikacji generalnej i trzeci w tym biegu. Niestety Hubert Papała z zeroma punktami kończy ten bieg.
A więc proszę Państwa, co za stawka. Majewski, pierwsze pole, będzie chciał je wykorzystać. Igor Kurzak, trzecie pole, będzie liczył na błąd ze strony Majewskiego, tak jak to było w półfinale, był błąd ze strony Kaczmarka. To za niesamowite zawody, ależ tutaj może być milion scenariuszy, jakie się mogą wydarzyć. A więc w kasku czerwonym Mateusz Majewski, w kasku niebieskim Mateusz Rybarczyk, w kasku białym Igor Kurzak i w kasku żółtym Robert Visser. Wielki finał Grand Prix Szwecji w Malilli wyjdzie nam niesamowicie. Zielone światło do wielkiego finału. I jedziemy, co za strzelenie, ależ świetny start Rybarczyka. Pytanie, czy była taśma? Jak na razie jedziemy. Świetny start Rybarczyka. Jedzie on teraz po zwycięstwo. Jak na razie. Pytanie, czy tam się nie strzelił, chociaż jak na razie wydaje mi się, że było wszystko clear. Mateusz Rybarczyk jedzie po zwycięstwo w tym Grand Prix. Niesamowitym startem się pokazał. Kurzak drugie miejsce, Majewski trzecie. Daleko z tyłu Robert Visser. Ciekawie nam, co się to wszystko układa. Zobaczymy, czy będziemy jechać ten finał jeszcze raz, czy jednak wyniki zostaną zaliczone. Ale na ten moment Rybarczyk jedzie po zwycięstwo, Majewski jedzie po brązowy medal, nie tylko w dzisiejszych zawodach, ale również w klasyfikacji generalnej. Na ten moment ostatni zakręt, Mateusz Rybarczyk jak na ten moment zwycięża. Zawody w Malilli, trzy punkty dla niego, drugie miejsce dla Kurzaka i trzecie miejsce dla Majewskiego. No i teraz pytanie, co tu się wydarzy? Czy wyniki zostaną zaliczone, czy pojedziemy jednak jeszcze raz, czy była tam taśma? Niesamowite rozegranie, proszę Państwa. Nie ma taśmy.
Eee...
Mateusz Rybarczyk oficjalnie zwycięża Grand Prix Szwecji w Malilli. A więc miejsce trzecie, proszę Państwa, pada łupem Mateusza Majewskiego, tego, który miał najlepsze pole w wielkim finale. Wydawałoby się, że to wygrana jest dla niego pewna, ale jednak w świetnym stylu Mateusz Rybarczyk strzelił się w finale i to on Z-, ostatecznie można powiedzieć, że trochę ukradł to zwycięstwo na dzisiejsze zawody. No każdy się spodziewał, że to Majewski wygra albo Kurzak, a tu nagle znikąd pojawił się Rybarczyk i no świetny sposób ukradł to zwycięstwo tym świetnym startem. Drugie miejsce właśnie Igor Kurzak. Świetne zawody również dla Igora. Bardzo dobrze się dzisiaj spisywał i to drugie miejsce właśnie dla niego. No i proszę Państwa, czas na zwycięzcę, czas na tego, który dzisiaj był najlepszy z tej całej stawki. A więc zwycięzca Grand Prix Szwecji w Malilli. Pierwsze miejsce, tego co pisał wcześniej, to jest jego pierwsze miejsce od dwóch lat, jakie zdobył na Minecraftowej Lidze Żużlowej. Jeśli chodzi o cykl Grand Prix, Mateusz Rybarczyk. A więc wielkie brawa dla Mateusza, fajerwerki już poszły w górę. Wielkie brawa dla Mateusza, który zwycięża Grand Prix Szwecji w Malilli.